W kolejnym odcinku ze Sunkenlanda razem z Piotrkiem.
Siemano.
No i zobaczcie, trochę żeśmy tutaj wstawili nowych rzeczy. Mamy nawet specjalne kontraktowe biurko, sami żeśmy je tak sobie nazwali. E, mamy różne zadania z poprzedniego odcinka, gdzie byliśmy u handlarza. Mamy tutaj specjalny kontener na picie, na jedzonko, na sprzedaż. No, trochę zrobiliśmy porządek, bo to się o wiele łatwiej gra. Mamy też do naprawiania ciuchów. E, no i powolutku, tak, pancerzy i się ładnie tutaj rozwijamy.
Pancerzu.
Będziemy chcieli przejść już na drugi poziom researcha. I dzisiaj mamy plan, żebyśmy zrobili sobie płetwy wreszcie, czyli lecimy na Merliny. Nie?
A masz y, złom?
E, mam szesnaście, chcesz?
A wrzuć do skrzynki.
A no już.
Ja sobie toporek zrobię.
A, no właśnie, zrób, zrób, bo...
Pięć, pięć złomu kosztuje.
No dokładnie. Właśnie, w sumie ja też powinienem zrobić, bo...
Zrób, zrób.
Bo nam się to przyda. No i chcieliśmy też zachęcić nowe osoby do subskrypcji.
Zrób, bo to jest dużo.
Dzięki temu będziecie na bieżąco z odcinkami i przy okazji też wspomożecie kanał. Jeśli wam się podobają e, odcinki oraz to, co robimy, to możecie zostawić lajka śmiało. Zawsze to nas też wspomoże. Śmiało komentujcie też. To też bardzo nas pomaga. Każdy komentarz. E, weźmiemy sobie od razu tak, zrobimy... A, brakuje mi, wiem czego. O, w mordę! Ty, ja nie wiedziałem, że coś takiego jest teraz.
Co tam? Co masz?
Jak chcemy coś zrobić, a mamy możliwość taką, to zobaczysz u mnie na odcinku. Taką siekierę na przykład i brakowało mi liny i kliknąłem na tą małą linę, to mi automatycznie zrobiło. Nie musiałem szukać liny w tym.
Tak, tak.
No genialne, stary. Takiego czegoś to mi brakowało.
Tak, to wprowadzili właśnie w tej nowej wersji.
Mega. To naprawdę dużo.
I jak będziesz gotowy, to chodź do mnie, bo tutaj mam te ryby trzy chyba.
Dobra, już idę. Ale fajne zaskoczenie.
No, przyspiesza robotę, nie?
Znacznie, no. Dobra. Yy, to jeszcze schowałem i algi tylko, o właśnie, jeszcze też. No dobra, lecimy. Ty jesteś... Tutaj tylko flagi nie zrobiliśmy.
U nas, nie?
Tak, tak, trzeba będzie.
Mam jedną rybę, jeszcze dwie pływają.
Okej.
Yy, wiesz, gdzie się wybierzemy zaraz?
No, no, no.
Na Mansion.
Tak, dokładnie.
Nie wiem, jak to się czyta po angielsku, ale tak mi się wydaje.
Mężczyzn, mężczyzn myślę, no.
Okej, ładnie.
Druga ryba jest. To już na jedną płetwę mam.
A czemu nie mogę uderzyć?
<clears throat> Na jedną parę płetw.
A, jest, dobra. E, no, no na hita ona idzie. Albo ty ją uszkodziłeś.
Uszkodziłem może, no. Dobra, dawaj szybko zrobimy jedne płetwy, to sobie zarzucisz.
Okej. Tak. No spoko, spoko. Tam jeszcze było z tamtej drugiej.
I atakujemy mansion.
Tak. Tam.
Nie wiem, nie wiem ile dropi rekin. Tam pewnie rekin jest.
No ciekawe. Ciekawe.
Nie wiem ile on dropi. Ryby wcześniej dropiły więcej. Teraz widzę, że dropią mało. W środkowej beczce masz.
Okej. Okay. E, tak. I to mamy tu. Tylko linki se zrobię. No i to zobaczcie teraz widzowie.
Lotosz z tym worem jak ten kto.
Ta. No.
To nie wiem, czy można mówić na YouTubie.
<laughs> O, ludzie muszą sobie...
Ale aż mi się przypomina piosenka, jadą wozy kolorowe.
Ta. <laughs> Dokładnie.
<laughs>
No, no, bez kitu.
Jeszcze jak się tak pochylisz? Zobacz.
No. O, jak taki kurde. <laughs>
<laughs> Cygany.
No.
Dobra, masz tę płetwę?
<laughs> Ta. Lecimy.
No to lecimy na mansion. Gdzie to jest?
Ta.
Tam?
Ale drewna.
Tak, a to później się zbierze.
Tak. Ta jest.
Respią się ten.
Dobra.
A tam jest wysepka w ogóle. Może tą wysepkę byśmy zwiedzili.
Tak, tam, tam jest parą, tak, ziomeczków.
No to dawaj najpierw tam. Póki ciemno, to tam.
Ta. Dokładnie.
Tam są.
Są, są. Mutanci znowu.
Oj.
O kurde. O ty kurde mi. Ach, ta kusza to jest taka dziadowa, że...
Ona jest dobra z daleka.
Ta.
Bardzo celna jest.
Dobra, sprzęty.
O, dużo rzeczy dali.
O, ale oni przerażający są, ja cię kręcę.
<laughs> Creepy.
No, serio.
No, są creepy.
Kurde.
To już wszyscy? Wszyscy, tak.
Nieźle. No i do przejęcia wyspa kolejna będzie. Tylko szkoda mi jest ciągle z tymi włóczniami, nie? Niby to jest tanie, ale sprytnie to zrobili. No i co to, stówka?
Dobra, tu chyba nic więcej nie ma.
sto procent, stary. Nieźle.
No to dobra. No to już. To zawsze trochę żeśmy zgrindowali jakichś przedmiotów.
To co, bud- budować tą, ta?
Flagę buduję. Nie?
Nie, zostaw. Szkoda, bo to jest słaba wyspa. No, później, jak będziemy mieli dużo materiału, nie?
No w sumie ta. Ta, ej, tam jaka jest wyspa ogromna. Co tu jest? Tam.
Gdzie patrzysz? E, ona jest fajna, ale to jest jedna jeszcze ze średnich wysp. Są większe.
Aha, no spoko.
No, tam dużo nie ma przeciwników.
Eee, Okej. A gdzie... Aha, na mansion.
Dawaj za mną.
<laughs> A, tu, dobra. Czekaj, tu? Ta, nie. Dobrze patrzyłem tutaj. Ta, ten forcik co był, to jest. Widzę, tu po lewej. Spoko.
To gdzieś jest shark.
No właśnie, ja tego szarka coś nie widziałem. Ryki.
Jest. A nie, to są ryby.
No właśnie. No, mamy trzy miecze, fajnie.
Dobra, ładujemy się.
To jest.
Jak będziesz widział obraz na ścianie, to ściągaj.
Spoko. No ciekawe, bo teraz nawala nawalałem tą włócznią. Ciekawe, czy ona coś... Spróbuję tę Merlinę rozwalić, bo...
Dobra, muszę się wyjrzeć.
Może by było.
Płetwy, nie?
Ta.
Płetwy i plecaki.
No właśnie.
W drugim poziomie stołu chyba będą plecaki już możliwe do, do budowania.
No, by się przydało. O, elegancko. Fajna mechanika tu jest, taka przyjemna do, do tej walki, taka no... Pamiętam, jak pierwszy raz w to grałem, to jest, no...
W ogóle gra jest, uważam, przyjemna.
Ja naprawdę, odpły-, od, o, tak, no...
A zupełnie inna gra wtedy była, nie?
Znaczy, no... Pewne te mechaniki teraz jest tak płynniej, tak to jest ładniej zrobione. O, tak, no.
Przystępnie.
Jeszcze jeden Merlin jak byłby, to było mega, bo był, wiem, że... O kurde, życie, życie. To by było naprawdę wtedy sztosiwo. O, są. Dobra, popłynę tam, ale słońce teraz nawala. Ja cię kręcę, nic widzowie nie widać. Tak nawala.
Zaraz pójdzie na górę, no, w południe.
Ta.
Fajnie, fajnie. Trzeba się tak wybierać.
O, jest.
Jak jeszcze jest ciemnawo, to trzeba się już wybierać na miejscówkę, bo później jak to słońce wstanie całkiem, to jest widno i wtedy ładnie widać.
Tak. No właśnie. Gonimy Merlina. On serio, no, on tak pływa. Szalony.
Mam kota.
Jakiego kota?
Statuetkę kota.
O!
Halloweenowy przedmiot.
O!
Nie było go. No.
To mega.
Dobra, no.
Dobra, mam dla ciebie to. O, proszę bardzo, kliknąłem i mam. I to jest piękne w tej gierce. Porobili, kurde, takie ulepszenia. Żeby tak każdą grę ulepszali. Oni mają w ogóle tempo szybkie.
No ta aktualizacja, która niedawno weszła, to weszła bardzo dużo. Ona przebudowała całą mapę w ogóle.
No.
Graficznie dużo rzeczy pozmieniała.
No właśnie.
Także no, petarda jest. Teraz uważam, że ta gierka to już jest mega, nie?
Tak, no, no da się...
A jeszcze nie jest koniec.
Tak, no dokładnie. A, jesteś tutaj na tym poddaszu.
No na dole jest.
A, na dole.
Całkiem na dole.
Bo bym dał ci te płetwy, nie?
Szabruję. A już zrobiłeś?
Okej. Tak, proszę bardzo.
No to już wypływam, bo mi się powietrze kończy.
Tu, tu ci dam, o. Rzuciłem ci tu. Jak zejdziesz tego, to...
Dobra, dobra.
A zresztą widzisz czas taki, więc to jest spoko.
To łatwo. Tak, widzę, widzę.
Ładnie, półtorej godziny taki przedmiot. Nieźle.
No to tak,
O, tu są rzeczy. O, i kolejne blueprint na desk. dwa na dwadzieścia cztery T, no fajnie, fajnie.
no od razu szybciej, nie?
No. Jest bezpieczniej.
No można więcej zlutować, szybciej.
Są te tabletki też, co pół, płuca.
Fajnie. Je zbieramy, bo, bo są miejscówki, które są bardzo głębokie. I tam będzie naprawdę potrzeba.
Ta.
Tak, będą potrzebne te tabletki. Nie będę spoilerował, ale miejscówek jest tyle różnych, fajnych.
Tak. No, dokładnie.
No jest mega ta gierka teraz zrobiona. Nie?
Czuć to mega, to jest takie, że...
Kto nie grał, to niech ogląda i, i naprawdę nie będzie zawiedziony.
Ta. Dokładnie. Albo kupi gierkę. <laughs> Nie wiem, ile teraz gierka kosztuje, ale...
No, nie jest to chyba droga nawet ta gierka. Ja też nie wiem ile.
Chyba nie.
Ja ją już dawno kupiłem.
No właśnie, ja na premierze też było, było. To naprawdę miodzio. Nie żałuję kasy, no naprawdę.
Nie, nie, nie. To jest gierka warta. Taka, tu można naprawdę wracać.
Dużo godzin właśnie.
Świetnie się bawić. A ja ci dzisiaj mówiłem, ile ja mam godzin w to, nie?
Dokładnie. Tak. No ponad setkę. O, stary, pistolet mam.
Czarnoprochowy czy normalny?
Czarnoprochowy, no.
Nice.
Prawie dedłem.
Ale mam full E Q. Antyczny flintlock pistol.
A,
Także... Ba...
to ma taki wygar konkret.
No... O. Ale jest piękny teraz. Ładny. Kurde.
Dobra, gdzie tu jesteś? Gdzie tu jesteś?
Zeżrę to, że mi życie dało.
Nurkuję. Kabruję.
Ta jeszcze właśnie tam pod...
Safe tam jeszcze jest, wiesz o tym?
Co jest?
Safe.
A to ja w tym sejfie właśnie to wziąłem. Chyba. O, i mam trzydzieści naboi do tego. O, stary.
Nie, nie wziąłeś safe'u, bo safe dalej bąbelkuje.
A tak, tak, sejfu nie wziąłem, ale wiesz co, jestem full E Q. Ja myślę, żebyśmy też łódź może zrobili, jeśli... Bo wtedy byśmy mogli część rzeczy...
Eee, ale to musimy zrobić stół, bo ja nie chcę robić tego rowerka wodnego, bo on, wiesz, bardzo mały jest.
Dobra. Mhm.
Dobra, biorę safe. No możesz wracać i zostawić surowce i wracamy, póki dzień, nie?
Tak, bo to jest bardzo blisko.
Dziesiąta godzina jeszcze.
Tak.
O kuźwa, nie zabiorę się.
No.
Nie zabiorę się.
Dokładnie. Dodajmy to. Picie. Leki, żarcie. Ale rzecz, ja cię kręcę. Tutaj to też.
No.
Skalopy.
Dobra, przyjdziesz, to mi pomoże.
Dobra. No, robi to wrażenie. Ilość tych rzeczy. Okej. No tą broń dobra, mogę trzymać. Albo na razie ją tutaj zostawię, bo po prostu chodzi o miejsce.
Tak.
Dobra, no i płynę.
Oho, zapomniałem się.
No, tylko mi nie padnij.
No nie, spoko. Zanim H P zajdzie do końca, to jeszcze jest chwila, nie?
Mhm.
Tylko że ciemno się robi. Można zabłądzić.
Ta. To prawda. No ale ładnie, tych survivali się pojawiło, muszę przyznać, na tym rynku. Widać, że trochę ludzi w to gra.
O stary, dobra, musisz przyjść.
Ta, właśnie widzę, że jestem. Tak.
Podnieś tu co, wszystko co jest. Są nowego rodzaju skrzynki, pokażesz widzom.
O kurde.
Otworzysz w bazie, tylko na razie nie otwieraj, bo dużo z tego może przedmiotów wyjść.
No, no. Tak. Dobra.
E, idę się zostawić i wracam.
Dobra.
Znowu się poddusiłem.
Zbierz tam wszystko z tego pomieszczenia. No?
Tak. O, solid wooden, wooden wood cabinet. Też bardzo ładny. O, i lepsza ta koszuleczka, zegareczek. O, bardzo ładne tutaj rzecz, kurde. I ta muzyczka fajna jest też tutaj w tej gierce. Mam nadzieję, że
Przyjemna.
tak. Nie, nie będzie z tym... Na przykład czasem są problemy z prawami autorskimi na YouTubie, ale mam nadzieję, że akurat tutaj to żadnych takich rzeczy nie będzie. Bo niestety czasem takie bywa.
Miejmy nadzieję.
No spoko, dobra. I do góry. I co, ile tu mamy procent? osiemdziesiąt cztery, no to kurde, jeszcze tu jest tych rzeczy jakiś.
Jest, jest.
Ja... A, na strychu może.
No, trzeba dobrze, dobrze przeszabrować. Tak, na strychu są na pewno.
A są tu. A, jest. Ta. Tak, jest, jest. Okej. Także chyba, chyba wszystko z tego strychu. No bez kitu, ja się tutaj tyle razy poddusiłem w tym odcinku. I dziewięćdziesiąt cztery jest, no to coś na zewnątrz może.
Gdzie ty jesteś? Tak. dziewięćdziesiąt cztery?
Ta, tu widzę, że jest jakaś siarka czy metal.
Mogą...
Coś do sklepania.
O, dobra, to już cisnę, już cisnę. Tych ryb tu jest dużo.
Mansion, czyli posiadłość, dokładnie.
Jak będziesz... Tak.
Ta, i kolejny metal, no jest tego trochę. To mówię, że kiedyś, pamiętam jak gra, gra, graliśmy, to był, jak to się nazywało? Mm. Ha. Zapomniałem, kurde. Ten detektor, o.
Jest detektor.
Mamy?
Nie mamy, ale nie pamiętam, na którym momencie się go robi. Czy się go robi, czy kupuje.
Może kupuję. A, na luzie.
Zrobimy. Wezmę tą siarkę, bo ona jest potrzebna do prochu.
Spoko.
Siarka jest w ogóle bardzo wydajna.
O, w mordę, przez przypadek antybiotyk wziąłem. Heh, no nic.
Szkoda, antybiotyk leczy pięćdziesiąt H P.
Ta.
Okej. Merlin.
Mansion. Ile jest tego mansion? dziewięćdziesiąt cztery.
Ale ta muzyczka uspokaja, ja cię kręcę, ja aż się taki człowiek robi.
Jest to przełamać sobie
<laughs> Syn, tak, tak, no.
No, taka fajna, przyjemna gra się robi, nie?
No ładnie żeśmy tutaj wykręcili dobry wynik. O, tak.
Szybko to idzie we dwóch.
Ale odcinków będzie mnóstwo.
No teraz jesteśmy głównie na... Tak, nad, głównie jesteśmy na tych miejscówkach, które znamy.
Tak, dokładnie. A będą takie, których w ogóle.
E, bo mansion jest takie jak było na przykład, nie?
Dokładnie.
Ale będą miejscówki takie, no mega, mega, nie?
No właśnie.
To będą takie miejscówki. I tam będziemy na przykład na jednej miejscówce trzy dni gry.
No, może tak być. Zanim wytniemy przeciwników. Fajna jest ta walka, no. Patrzę, co tutaj jeszcze jest. Ale tutaj akurat...
Nie no, wyczyściliśmy tą chałupę.
No, można spokojnie.
Jeszcze zastanawiam się nad, nad jedną rzeczą. Może być jeszcze gdzieś obraz na ścianie niezdjęty.
A ja wziąłem jeden obraz. Wziąłem.
Zaraz tam zerknę jeszcze. Tam wiem, że gdzieś pod schodami coś było pokitrane.
Ja już
To jest wzięte wszystko.
tutaj to odstawimy. Modern Weapon Kit.
Otwórz widzom, pokaż tą skrzynkę.
O, jest. To otworzyłem i mamy Shot Barrels.
Nice.
Okej, ja w ogóle to wypuściłem. Nie wiem, jak to nazwać, ale wiem, o co chodzi. O, i tu będzie do broni. O, to kolejna broń. No, to jest takie słynna broń jak S T G czterdzieści cztery, nie? S T G. Niemiecki karabin.
Jest rekin.
O!
No, bawię się z rekinem właśnie. Koło mansion.
O kurde. Ty, ale się kocur pojawił tu, ale żeś postawił kocurka. <laughs> Kurde, ja nagle tak patrzę i nagle jakiś sąsiad.
A! Tu jest jakaś łódź zatopiona duża, rybacka.
<laughs>
I tutaj jest, o, blisko mansion.
Aha.
Jest tutaj ten rekin.
No spoko, to go zlikwidujemy.
No właśnie się z nim bawię. Pod K M S-ką.
No fajny ten kotek, ten halloweenowe te rzeczy. Fajnie, że dodali coś takiego. Miło.
O! Dwie skóry z rekina wyszły.
No to też mega.
Mega.
Bardzo dobrze. No dobra. To co dalej?
E, jeszcze jakbyś tu przyszedł do mnie na chwilę, byśmy zebrali, bo ja nie wiem, czy tu w tej łodzi nie ma jakiegoś lutu.
Tak? Dobra.
Dobra. Widzę cię, okej.
Dobra. Głęboko na dole jest ta łódka.
Gdzie na, gdzie?
No i cały czas w dół płynie. Ten e, najniższy punkt.
A, widzę ją. Widzę ją. Czekaj, tylko się trochę odnowię. I popłynę. Tak, beczunia była.
Dobra, ryby moje wszystkie.
Spoko. O, stary, pięć butelek wina. Algi.
Nice. Nice.
O, dobry, dobry lucik był tu.
To jest wszystko mega potrzebne.
No i tak to chyba tyle.
No dobra, no to płyniemy do nas i zakończymy chyba ten odcinek.
Tak, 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 tak.
Mansion załatwione.
Dokładnie. No milutko, milutko. Ładnie nam to idzie.
I budujemy się dalej.
Dokładnie.
Ale fajnie. Fajna jest ta giera mega.
No, wciąga, wciąga.
Ona mega oddaje.
To na początek tak mówię, a tego tak trochę byłem. Ale kurde, wciąga jak bagno. Mega. To jest potrzebne w gierkach właśnie. Ten kotek też fajne dodatki.
I jak masz, to dorzuć do grilla drzewo.
Dobra.
O, ten kot fajny.
Naprawiłem to. No ładnie, ładnie. No dobra, no to co, myślę, że sobie zakończymy tutaj odcinek. Jeśli wam się podobało, śmiało zostawcie lajka, zawsze to nas pomoże i zmotywuje do nagrywania. No i co? Yy, w przyszłym odcinku zobaczymy, to może troszkę tutaj jeszcze bazą się zajmiemy. I pewnie jakieś kolejne lokacje zobaczymy, co tam będzie. Także co, trzymajcie się. Hejka!
Siema.